And fishbanko. No, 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 no. Waska. So. I bet you need pindus. Then you snappies. Grismuki, Grismuka. Utkną Oh, what's wrong, Sketchy? Oh, my kite! It's stuck high up in a tree. Oh, don't worry. We'll find a solution. But it's really stuck, Doodleboo. I tried everything, I swear. I can't take it off from the tree. I don't know what to do. Oh, I know, sketchy. I know the perfect route to get your kite back. Świetny pomysł, that! Kto może pomóc, gdy coś utkwiło na drzewie? Najpierw rysuje okrąg, a potem kształt przypominający jajko w środku. O, to talent! Ma skrzydła, więc może wzlecieć aż na drzewo i odzyskać. Trzeba odzyskać mój latawiec. Tak, trzymaj, prawie się udało. On nie przebił mój latawiec. <śm> Myślę, że nie mógł go złapać dziobem, ale spokojnie. Moja zgadywanka umie nieźle chwytać różne rzeczy. Patrz uważnie. Niżej narysuję prostokąt. O, wiem, to wiewiórka. To wiewiórka, Szybko i łatwo odzyska mój latawiec. Hej, Wiewiórko, możesz przynieść mi mój latawiec? Hej, co ty robisz? Oddaj mi go, złodzieju! Szkic <śkucuj>, niewiórka Wiewiórka, jest szybka, ale chyba za bardzo polubiła twój latawiec. Mam nadzieję, że jej nie narysujesz. <śkuj>, nie, bez obaw! Mój rysunek nie jest tak szybki jak Wiewiórka, ale na pewno się przyda dzięki temu. Dodam dwie linie w kole. O dwa punkty i dwie bardzo długie ręce. Bardzo długie ręce? Wiem, to leniwiec! Leniwiec! Nie <laughs> Wiem, że leniwce są tak nazywane, bo dzięki swoim długim rękom mogą sięgać po wszystko bez ruszania się. Nie chcę przeszkadzać, ale zanim znowu zaśniesz, mógłbyś podać mój latawiec. Proszę! Ojeju, rusza się tak wolno, że mnie sto lat, zanim go odzyskam. <laughs> Masz zupełną rację, Szkicku. Właściwie... ...faster and nimbler animal. Look like, sure hope so. You'll see. I'll finish my drawing with small hands, a long tail, two thumbs, two ears, two eyes and a smile. Oh yeah! Oh, it's a monkey. That's right, Sketchy. <laughs> oh, I'll finally get my kite back, and I'll meet a new friend in the process. Quickly, Sketchy, let's color pencils to color it. Yeah, come here, my pencils. <laughs> wow <laughs> oh, so cute <laughs> hey little monkey could you please retrieve my kite i'll show you how to fly it i promise <laughs> how about that <laughs> <laughs> great uh -oh. <laughs> <Thanks. laughs> i think it's imitating you sketchy oh look at you you naughty